Hej kochani, tutaj Emdzia, witam Was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki. Ostatnio recenzowałam dla Was lekturę szkolną, e, czyli Hobbit, e, czyli tam i z powrotem autorstwa J R R Tolkien. E, dzisiaj znowu zrecenzuję dla Was e, lekturę szkolną, e, o której mówiłam Wam e, w czytelniczym podsumowaniu lutego, e, czyli w wrap-upie. Jeśli jeszcze nie oglądałeś, to link będzie w opisie i tutaj na górze. E, I dzisiaj właśnie znowu zrecenzuję dla Was lekturę szkolną, e, tylko że tym razem będzie to Szatan z siódmej klasy autorstwa Kornela Makuszyńskiego. Głównym bohaterem tej książki jest Adam Cisowski, który chodzi do siódmej klasy, jak zresztą możemy zauważyć po tytule. I Adam ma niezwykły dryg do rozwiązywania zagadek, zagadek, chciałam powiedzieć kryminalnych, ale nie tylko kryminalnych, ogólnie zagadek. I kiedy jego nauczyciel od historii, czyli pan Gąsowski, właśnie odkrywa, że Adam ma taki niezwykły talent do rozwiązywania zagadek, że jest taki inteligentny i bystry, inteligentny, bystry, sprytny, że po prostu jest w stanie rozwiązać praktycznie każdą zagadkę, no to prosi go, aby roz- pomógł mu rozwikłać pewną tajemnicę związaną z jego domem rodzinnym e, i pewnym Francuzem oraz tajemniczymi znikającymi drzwiami. Tak jak już Wam mówiłam w wrap-upie, ta książka mi się niesamowicie spodobała. Jest to chyba najlepsza lektura szkolna, jaką w życiu czytałam. E, ma naprawdę bardzo e, wartką akcję, naprawdę dużo się w tej książce dzieje. Czyta się ją naprawdę bardzo szybko. E, dodatkowo nie ma właśnie takich rozlazłych opisów jak w Hobbicie, w Pustyni, w Puszczy czy w jakichś innych właśnie lekturach szkolnych. E, tam czegoś takiego nie ma, albo po prostu ja nie zwróciłam na to uwagi. E, fajną też rzeczą w tej książce jest to, że ta taka, ta, ta, cała ta tajemnica jest tak fajnie e, rozbudowana, jeśli wiecie, o co mi chodzi. E, chodzi mi o to, że te wszystkie takie wskazówki prowadzące do rozwiązania tej tajemnicy są właśnie takie, e, takie właśnie, że trzeba trochę pobuchować, żeby je e, rozkminić, przez to właśnie stają się takie ciekawsze i bardziej interesujące. E, też mm, może nie wiem, może tak niektórych to może być minus, dla mnie w każdym razie jest to plus, e, a mianowicie w tej książce e, bardzo często, czy też właściwie cała ta książka jest napisana takim, że tak powiem, staropolskim językiem, w sensie zdarzają się w niej bardzo często słowa, których się już po prostu teraz nie używa, ale to wcale nie przeszkadza w czytaniu tej książki. Moim zdaniem tą książkę można całą bardzo łatwo zrozumieć, nie trzeba naprawdę się jakoś niesamowicie głowić nad każdym jednym słowem. Jeśli zdarza się jakieś trudniejsze zdanie, to wystarczy po prostu je przeczytać drugi raz, lub też w ostateczności po prostu zastanowić się nad nim przez kilka, kilkanaście sekund, ale naprawdę nie miałam takiej sytuacji, żebym, nie wiem, musiała jakoś, nie wiem, googlować, co znaczy jakieś słowo czy zdanie, więc tą książkę naprawdę da się zrozumieć, a te właśnie te staropolskie słowa, zdania, one jeszcze dodają takiego uroku niesamowitego tej książce, że tą książkę po prostu przyjemnie się przez to czyta, więc jest to zdecydowanie plus, w żadnym wypadku nie jest to minus, e, więc no to jest naprawdę bardzo e, według mnie fajna rzecz.
I e, właściwie nie mogę o tej książce zbytnio nic złego powiedzieć. E, jedyne, co bym mogła zmienić w tej książce, co jakbym mogła coś zmienić, to jedną rzeczą, którą bym zmieniła, jest to, e, że uwaga, uwaga, spoiler, e, Adam Cisowski, jest taki wątek miłosny pomiędzy Adamem właśnie Cisowskim, czyli głównym bohaterem, a Wandą, czyli bratanicą właśnie profesora Gąsowskiego, profesora od historii. I ten wątek miłosny gdzieś tam sobie w tle jest, ale on się pod koniec książki urywa i nie ma jakby jego kontynuacji. A e, moim zdaniem można by było jeszcze fajnie ten wątek jakoś rozwinąć e, i po prostu go jakoś tak lepiej dokończyć, po prostu napisać jeszcze dodatkowe parę stron e, i właśnie ten wątek jakoś ciekawiej rozwinąć. I to jest jedyne, co ja bym mogła poprawić w tej książce. Gdybym coś mogła zmienić, to bym właśnie e, poprawiła, ale tak czy siak jakby to nie przeszkadza w czytaniu tej książki, ta książka tak czy siak jest genialna, nawet jeśli e, nie jest właśnie ten wątek do końca tak jakby e, poprowadzony tak jakbym e, chciała, e, więc tak czy siak jest ta książka naprawdę po prostu genialna, więc ja ją bardzo, bardzo, bardzo dla Was polecam, jest naprawdę cudowna. E, I to by było już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą recenzję. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, no i zasubskrybujcie kanał na dole, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. E, no i koniecznie piszcie w komentarzu, jeśli już czytaliście tę książkę, e, jaką macie o niej opinię, czy podzielacie moją opinię, czy może wręcz przeciwnie, ta książka bardzo Wam się nie podoba. Koniecznie piszcie w komentarzu, co o niej myślicie. Jeśli jeszcze nie czytaliście, to ja bardzo, bardzo e, Wam polecam tą książkę. E, bardzo, bardzo Was zachęcam do przeczytania jej, ponieważ jest to książka naprawdę e, genialna i myślę, że nie pożałujecie, jeśli ją przeczytacie. E, no i to by było już na tyle, ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!